Witam w Akademii Profesjonalisty Alchemii Urody. Dzisiaj chcę opowiedzieć o niezwykłym pakiecie 8 zabiegów jednej z najstarszych i najlepszych firm w kosmetyce naturalnej, kosmetyce profesjonalnej, firmy Cosmetica Vital z Barcelony, z Hiszpanii. Ten pakiet 8 zabiegów to kosmetyki oczywiście, procedury zabiegów i bardzo proste wykonanie. Co wchodzi w skład, jeżeli chodzi o kosmetyki? Więc rozpoczniemy od 4 produktów do zmywania twarzy, do demakijażu. Jest to uniwersalna pianka z różą bułgarską, którą zmywamy twarz oraz kontur oka. Jest bardzo dobra nawet do najbardziej opornych tuszów do rzęs. Hydrolat różany, który aplikujemy tuż po zmywaniu twarzy. To jest drugi produkt. To jest generalnie dla cery wrażliwej, normalnej, starszej, do zabiegów takich bardziej odmładzających. Natomiast jeżeli ktoś ma cerę tłustą, mieszaną, trądzikową, są oczywiście osobne dwa zmywacze, czyli żel z drzewem herbacianym i lawendą, żel Purity oraz tonik z drzewem herbacianym i lawendą. Też po zmyciu hydrolat, czyli mamy już 4 kosmetyki. Następny etap to peeling. Te 3 tuby, które tutaj widzicie, jest to peeling, maska i krem. One są stuprocentowo, jak mówiłam, naturalne i pozbawione zapachu. Są neutralne. Jeżeli ktoś jest bardzo wrażliwy, nawet na najlepsze olejki eteryczne, używamy bez olejków eterycznych. Oraz jeżeli ktoś jest w ciąży, to trzeba zaznaczyć, że olejki są przeciwwskazaniem. Więc po procesie demakijażu wykonujemy peeling. Peeling to nic innego jak olej sezamowy, masło shea i krzemionka z kokosa. Jest to peeling, który wykonujemy albo bez olejków eterycznych, albo jak powiem później, mamy też 4 mieszanki olejków eterycznych, którymi personalizujemy cały zabieg Natural Visage. Po zmyciu peelingu robimy aroma kompres i tu opowiem o 4 mieszankach, które wchodzą w skład tego pakietu. Rozpocznijmy od liftingu. Ta mieszanka 10 ml starcza na około 120 zabiegów. Mieszanka lifting służy do zabiegów odmładzających, liftingujących, takich stricto poprawiających owal i przywracających fabryczne kształty naszej twarzy. Druga mieszanka jest stricto na zmarszczki. Działa jak botox, Age Stop, do zabiegów odmładzających, przeciwzmarszczkowych i dla skóry bardzo suchej. Trzecia mieszanka, Cell Renef, jest to mieszanka Bardzo nawilżająca i likwidująca wszelakie przebarwienia, starsze czy bardziej takie jak gdyby po obecnym okresie letnim. Cel Renef i Balancel dla cery tłustej, mieszanej oraz bardzo trądzikowej. Tymi czterema mieszankami personalizujemy wszystkie zabiegi. Aroma Compress jest to nic innego jak w stylu japońskim oshibori. Jedna kropla na gorący ręcznik olejków eterycznych przykładamy na twarz i aplikujemy około 1 minuty, żeby skóra po prostu się nawilżyła i przygotowała do wchłaniania tych zapachów, które pomogą od środka też zrelaksować, bo nic innego podczas każdego zabiegu chodzi też o relaks i regenerację psychofizyczną naszej klientki. Po aromakompresie nakładamy maseczkę i w pakiecie jest maska kremowa, nawilżająca, do której dodajemy wybrany olejek, mieszankę olejków eterycznych i nakładamy na twarz na około 20 minut. Można ją zmyć, można ją zetrzeć, bo ona generalnie wchłania się i może jak gdyby zostać niezmywana z twarzy. Są dwie opcje. I na koniec masaż na kremie, też stuprocentowo naturalnym, bez żadnych dodatków zapachowych. Też go możemy personalizować odpowiednią mieszanką olejków eterycznych. I jeżeli skóra jest bardzo, bardzo, bardzo sucha, możemy dodać odrobinę oleju bazowego. O tych olejach zaraz opowiem. I na tym kremie robimy masaż. Jeszcze w skład tych 8 zabiegów wchodzą 3 oleje bazowe, szlachetne oleje bazowe. Są to róża mosketa, to jest klejnot wśród olejków. To jest olejek firma Cosmetica Vital, ten olejek sprowadza z Chile. Jest to olejek o największej sile regeneracji, a tym bardziej działa jak gaśnica dla cery bardzo wrażliwej, emocjonalnej i z trądzikiem różowatym. Ma całe bogactwo kwasów omega, witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, więc jest to jedyny chyba na świecie olejek, który ma taką dużą siłę regeneracji. Następnym olejem, też silnie regenerującym, jest olej marokański, argan. Silnie regeneruje, ale jeżeli ktoś ma cerę wrażliwą, bardziej polecam różę mosketa.
I trzecim olejem dla cery już bardziej, albo bardzo młodej, albo trądzikowej, tłustej, mieszanej, jest olej jojoba, ten pozyskiwany z Arizony. O największej sile działania. Jest to olej, który nigdy nie jełczeje. To jest taka specyfika tego oleju. Bardzo często jest dodawany jako konserwant w kosmetyce naturalnej. Więc ten olejek działa szybko i skutecznie, nawet przy skórze mocno trądzikowej. Nawet ją podlecza i nie myślimy tutaj, że oleje zatykają pory. Nie, mają tak małą cząsteczkę i tak łatwą przepuszczalność przez naszą skórę, że po prostu działają natychmiast. Same w sobie, ale jak dodamy już którąś z mieszanek, znaczy każda ma swój kroplomierz, wtedy ta siła jest potrojona. Jest to siła rażenia dla cer i bardzo wrażliwych, z trądzikiem różowatym, to już mówię tak skrajnie, i bardzo tłustych, mieszanych z trądzikiem pospolitym. Oczywiście pośrodku wszystkie cery, sucha, mieszana, można zrobić zabieg na kontur oka, także o, spadł mi Purity. Jakie zabiegi wykonujemy? Lifting, podnoszenie, poprawianie owalu, dekoltu szyi twarzy, zabieg Age Stop, Estricto na zmarszczki, botoksik na pierwsze zmarszczki albo już istniejące, na przebarwienia, bo teraz będzie to sezonowy zabieg, zabieg dla cery tłustej, mieszanej, trądzikowej, zabieg super nawilżający i regenerujący. Także w tym wszystkim macie całe spektrum działania. Produkty, procedury, szkolenie online albo stacjonarne. Zapraszam wszystkich serdecznie. Ja pod filmem zamieszczę wszelakie linki, żeby poczytać bardziej szczegółowiej o tych 8 zabiegach i w innych filmach, w następnych filmach opowiem o każdym zabiegu z osobna. Wszystkie informacje znajdziecie w sklepie www.sklep.alchemiaurody.pl albo druga strona www.alchemiaurody.pl. Zapraszam do